Witam wszystkich serdecznie. Kolejny odcinek mojego testowania. Chyba wiecie, gdzie jestem. Od kilku dni jest to bardzo popularne miejsce na ostrościowej mapie Polski, że tak powiem, za sprawą filmu Książula. Na grupie Fanatycznie Naostrzeni na Facebooku pojawiła się sugestia, pojawi się pewien posłaniec. No jakoś tutaj nie zapowiada się na razie, żeby ktokolwiek, z tego co widziałem, ktokolwiek z takich ostrościowych graczy miał się pojawić, to taki ten ja pomyślałem, że właśnie spełnię tą opcję, chociaż możliwe, że na dniach tutaj ktoś się jeszcze oczywiście pojawi. Patrząc na to, co mieliśmy na filmie Książula, wychodzi na to, że jest to również mocniejsze od Alforno, chyba też tam padały dokładnie takie słowa. A Alforno to no, chyba najbardziej ostra rzecz, jaką jadłem w ciągu tych moich kilku lat przygód, ponad kilku lat przygód z ostrością. Nie zakładam tutaj, żebym podołał przy tej pizzy, ale jestem bardzo ciekaw, jak wypadnie ta ostrość, dlatego też tutaj tak bardzo spontanicznie zdecydowałem się przyjechać do Bydgoszczy i zamówić sobie tą pizzę, ale mając na uwadze, że jest ona bardzo mocna, no i też biorąc pod uwagę fakt, że książulo mogą sobie na spokojnie zjeść w swoim kamperze, to ja zrobię podobnie. Oczywiście kampera nie mam, ale mam zamiar tutaj zabrać ją ze sobą w daleką drogę do domu i zjeść na spokojnie w domowych warunkach. Wchodzimy w takim razie już tam i działamy. O, jesteśmy już tutaj w środku, właśnie patrzę, jak tutaj powstaje moja pizza. Będzie to rozmiar zasugerowany tutaj przez 24, zasugerowany przez szefa tutaj.
24. To jest kulka 250 gram na 30, ale tu robimy petardę troszkę mniejszą.
O.
Dobra. Dlatego, że robimy troszkę mniejszą, to ją wykroimy ładnie, żeby za dużo ciasta też nie było. Nie chodzi o to, żeby mieć bułkę, prawda? Więc z łyżkami czwartkami jest taki problem, że robimy właśnie tylko i wyłącznie je na specjalne okazje. Więc trzeba teraz ładnie uformować ralci.
Nie chciałem brać większej, bo ja no zakładam, że raczej tego nie...
Na samym początku mieliśmy problem, jak wychodziła jedna, dwie petardy raz na jakiś czas, to nie było problemu.
No nie zjem całego. O.
Jak zaczęliśmy robić tego dużo, to wszędzie kładłem łyżki od petardy, gdzieś było radełko, co chwilę ktoś to próbował myć, miał uwalone ręce.
Aha.
Teraz mamy jedno wiaderko do wszystkiego. Mamy tutaj łyżkę do nakładania petardy, mamy tutaj radełko, więc nic nam się tutaj teraz wstrząsnąć, wstrząśnięte, niemieszane.
Znam z autopsji. Tak jest. Tu w środku co mamy? To jest co dokładnie?
To jest mój sos Carolina Reaper, zredukowana, sfermentowana.
Aha.
Dodana jest niewielka ilość Afflictiona 9 milionów w procesie pasteryzacji.
A. Grim Reaper Affliction, to właśnie widziałem, pozwolę sobie wziąć.
Tak, w procesie pasteryzacji.
Naklejeczka właśnie Grim Reapera, o której mowa.
Tak, żeby nikt nie miał wątpliwości. Kapsaicyna jest naturalnym konserwantem, to bardzo fajnie zatrzymuje proces pasteryzacji. Niestety wiąże się to też z tym, że strasznie ciężko doprowadzić ją do fermentacji. Za dużo rzeczy tego nie dam, więc odłożymy nadmiar. Bardzo ciężko doprowadzić ją też do fermentacji. Więc jak się już uda doprowadzić do fermentacji, zatrzymujemy to pasteryzacją oraz Afflictionem. Nie jedzcie takich rzeczy. Bardzo ostre.
Dobrze, padło tu pytanie właśnie, czy Carolina Reaper.
Habanero też, czy tylko Carolina Reaper?
Ja poproszę tylko Carolinę Reaper, bo biorąc pod uwagę, jaka Karolinka jest mocna, to myślę, że i tak przykryje mocno to habanero, to raz. A dwa, że Według mnie przynajmniej wrażeń smakowych nie poprawi obecność habanero w żadnym wypadku.
Ja bardzo lubię habanero.
O, no dla mnie akurat habanero, a Carolina Reaper smakują bardzo.
Carolina Reaper, nie nakładać to gołymi rękoma. To trzeba zrobić koniecznie z rękawiczką. Koniecznie.
<laughs> Jednak, ale to przyzwyczajenie jednak widzę, bierze górę. <laughs> Ale też miałem okazję robić swój własny sos ze świeżych papryk raz, bez rękawiczek to zrobiłem i wiem, czy to się kończy, więc...
Chyba że już zrobiłeś tego tyle, że już nic nie czuję.
No właśnie, no właśnie.
<laughs> Do tego wołowinka. Sami mielimy łopatkę wołową.
Mhm.
Przyprawiamy.
Tak jest.
Carolina Reaper, wołowina, cebula, sos petarda, ser.
Dobra, to chyba na tyle, jak chodzi tutaj o ujęcie potem.
Jak będzie wychodziła, to zawołamy, to zawołamy.
Tak, to jeszcze sobie zobaczymy. Biorę ją na wynos, ale tylko jeszcze chciałem zaznaczyć tutaj pod warunkiem, że nikogo ją nie poczęstuję, bo tutaj jest to naprawdę konkretna rzecz, prawda?
Tak, konkretna. Nie chcemy, żeby ktokolwiek obcy to jadł. Mieliśmy raz taką sytuację i to było groźne, że chłopak poczęstował swoją dziewczynę.
Mhm. Mhm.
Dziewczyna wylądowała na płukaniu żołądka. A obiecał, że tego nie zrobi.
Yeah.
Dlatego ja już nie chcę tego, żeby to było wynoszone. Ja chcę, żeby to było u mnie jedzone.
No. Także tyle.
Najlepiej u mnie. Mówię osobom, które wiem, że mogę im zaufać, mogę to dać, ale to jest bardzo ważne, nie dawać tego nikomu.
Super. Dziękuję za... Dziękuję takim razie za okazane zaufanie i słowo harcerza na pewno nikt nie dostanie, obiecuję. Proszę bardzo.
Specjalne radełko do petardy.
A no tak.
Jest ładnie tłuczone.
Mhm. Trafia to. O! Ładna pizza.
Nawet widać porównanie wielkości tej pizzy do 30.
Kurczę.
Sam karton ma 30.
No właśnie tak przystawiam rękę, żeby pokazać.
Sam karton ma 30.
Może tutaj widzą właśnie jak to, żeby mieli świadomość, bo na to patrzę i teraz taki chojrak się we mnie odzywa, to no jest duże, zjem to, no nie? Ale ja wiem, że to tak. Pierwsze wrażenie tylko.
To nie jest dużo.
Powąchajmy.
Powąchajmy zaraz, jeszcze musi pójść petardka na to.
A. Na razie było czuć fajnie ser, wszystko wiadomo. Teraz jest dodawany właśnie tenże sosik. I może też, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości, czy to jest, jak chodzi o skład tego sosu i tutaj proporcje, to jest to samo, co otrzymał też książulo po prostu, tak?
Czysta Karolina. Tak, dokładnie, dokładnie to samo.
Mhm.
Nie dajemy nikomu nic innego.
A.
To jest dokładnie to samo.
Już stąd poczułem zapach tych papryk super hotów konkretnie. Czuję już na tej wysokości.
Ok. Troszkę oliwy. Też nie za dużo. Zamykamy. Kroimy.
I ostrożnie, powoli jeść, nawadniać się,
Wiadomo.
nie przesadzać. Jakby coś się działo, dzwonić na SOR albo do mnie. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Także tutaj się wybieram z tym do Poznania. Tutaj jeszcze raz bardzo dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję bardzo. Okej, no to jestem już w Poznaniu z powrotem. Szybki przeskok dla Was, dla mnie nieco dłuższy, ale tutaj właśnie jak tylko tutaj teraz po powrocie troszeczkę się ogarnąłem i jem niemalże od razu szybko i kosztowała mnie ta pizza 40 zł. Dokładnie, okrągłe 40 zł, bo chyba nie było to wspomniane nigdzie wcześniej. Spotkałem również pewnego śmiałka, zupełnie przypadkiem, który również wybrał się na testowanie tej pizzy. Zaskoczyła mnie jego obecność tam. No ale postanowiliśmy nie wchodzić sobie w drogę i każdy zrealizować swój plan, swój pomysł na film. Fajnie byłoby zjeść jeden kawałek, tak sobie myślałem, ale to są tak malutkie te kawałki, że no nie no, dwa co najmniej by wypadało chyba. No, chyba że to faktycznie będzie tak mocne, że zareaguje jak książulo. Zobaczymy. Lecimy z tym. No. Przez 3 sekundy spokój. Smak gorycz papryk. Czkawka od razu. To faktycznie jest tak złe jak ALFORNO. Już mam bloka. Może nawet bardziej. Powiem szczerze, że bardziej w smaku chyba bym stawiał na ekstrakt. Momentalnie usta rozpalone. Klatka piersiowa boli. Strasznie. Język porozrywany do wymiany. Boże. Okropne. Ale na gardło idzie płomień. Okropnie. Nie jestem w stanie mówić. Cały się zlałem potem. Już na brzuch zjeżdża. Nie dziwię się książulowi. To jest masakra. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo masakryczne. Jest tak jakby spróbować paprykę bezpośrednio. Poczekam, aż trochę mi się w ustach uspokoi i wypiję chyba mleko, bo <coughs> Zaczyna mnie cisnąć na bełta. Jest okropnie. To nie jest żadna ściema, to jest faktycznie niejadalne. <coughs> Współczuję chłopakom. Książulowi, tam Wojkowi, czy jak on tam się nazywa, sorry, bo nie do końca kojarzę, aż tak często Książula nie oglądam. Jeszcze na ustach nie do końca zszedł, ale już czuję, że się na klacie robi. O, kotek do mleczka ciągnie. Wybacz, ale nie podzielę się dzisiaj z tobą. Musi być wszystko dla mnie. To wyjątkowa sytuacja, musisz mi wybaczyć. Proszę, zostaw. Potem dostaniesz, obiecuję. Na brzuch pomogło, tylko że oczywiście na języku jest jeszcze gorzej. Tutaj w lokalu nie ma mowy, żebym w lokalu to zjadł. Gardło płonie. <coughs> Szczerze to po skończeniu jedzenia się jeszcze trochę bardziej dalej rozkręca, mam wrażenie. Chociaż teraz to, że wypiję mleko, może mieć znaczenie. Bardzo duże. Piję teraz tak trochę, chociaż wzmacnia to na języku, ale chcę brzuch uratować, bo mimo tego, że zaczynam czuć się w miarę stabilnie teraz, po tym mleku, mam wrażenie, że im więcej piję tego mleka, to ten brzuch się uspokaja, to ja wiem, że potem w nocy może to za przeproszeniem jebnąć i będzie po nocy. Czuję, że mi się tak jakby uspokojenie zaczyna, ale mam taki efekt takiego slow motion teraz mi się włącza i zatkane uszy. Dobra, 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 trzeba przerwać tą pętlę mleka, bo przez to, że tracę też trochę świadomość, takie odcięcie od rzeczywistości się zaczyna, to nie kontroluję się trochę <coughs> z tym mlekiem. <coughs> Trzeba się skontrolować, bo jak za dużo mleka się w siebie wprowadzi, to wiadomo, potem może być bełt nie tyle przez tą ostrość, ale przez ilości mleka, które się w siebie wleje. Trzeba znaleźć taki idealną ilość, żeby uspokoiło żołądek to mleko, ale też żeby nie przesadzić. Naprawdę jest to okropne, straszne doznanie. Oczywiście smakowo to, nawet mówię, bardziej jak ekstrakt, więc naprawdę nic ciekawego. Taka ekstraktowa gorycz. Nawet nie powiem, jak przy innych ekstraktach kiedyś próbowałem przez te wszystkie lata, to czasami był już taki lekko, nie wiem, drewniany, żywiczny posmak. Tutaj nie. Tutaj jest tylko taka gorycz. To już nawet nie jest... I też nawet nie jest to smak, jak by siadło popielniczkę. Bo też takie klimaty. Taka uderzająca gorycz. To nawet nie ma smaku tych papryk super hotów za bardzo. Okej, słuchajcie. Minęło tak z 5 minutek, myślę, bo jak popijam to mleczko właśnie sobie, tak się poczułem lepiej i mówię, cholera, może no ten nadgryziony, chociaż to skończę jeszcze, wiecie, chociaż to skończę, spróbuję, tak mi się wydaje, że jestem w stanie, może się mylę, zaraz się okaże, no nie? Okej. <clears throat> Muszę sprawdzić, czy się na pewno wszystko nagrywa, bo widziałem, że audio się nie nagrywało, się zorientowałem, więc przed chwilą mieliście gorszy dźwięk raczej. Przepraszam. Jakoś przechodzi przez te usta teraz. Chyba jeszcze mam nieprzyzwyczajone. No, ale zaczyna się odzywać dalej. Dobra, trzeba szybko to skończyć. Kurwa, już jest blok.
W głowie się. Przełknięta. <coughs> Ale znowu się zaczyna. O, dopiero teraz zaczął tak naprawdę boleć język, tak naprawdę mocno, bo wcześniej tak sobie myślałem, kurde, odbieram ją tak nieco słabiej niż wcześniej, taką, że czuję, że byłbym w stanie ją dalej jeść. Tak sobie nawet pomyślałem i mówię, no kurde, co jest grane? Aż tak się czuję po tym wcześniejszym kawałku lepiej, w sensie lepsza forma, ale nie! Już wraca wszystko. Nie, znowu mi zaczyna odcinać. Znowu to samo się zaczyna. Dalej bym nie zjadł, chociaż te dwa zjadłem, to tyle i tak już dużo. Jeszcze teraz ten smak paprykowy bardziej czuć, jakby papryki teraz się bardziej uwidoczniła, a nie ekstrakt. No nieprzyjemne to jest dla mnie. Nie podoba mi się to bardzo. Muszę się uspokoić, cholera. Usta, gardło. Teraz bardziej te papryki jakby dały do wiwatu. I to się rozkręca. Z opóźnionym działaniem działa. To jest jeszcze gorzej niż wcześniej, boli język i gardło. Bardziej jakby papryki surowe, naprawdę. Na psychikę mi tak wjeżdża, kurwa, nie wyczułam tego bólu. <coughs> Muszę popić, żeby chociaż na chwilę załagodzić. Nie, przepraszam. Teraz robię głupotę. Muszę choć na chwilę, sekundę poczuć odpoczynek od tego bólu. To jest jakbym jadł świeże papryki, to jest okropne. Przepraszam. Żadnych wspomagaczy. Muszę poczekać, aż samo to zejdzie. Z ust. A potem ewentualnie ratować brzuch. Który jak na razie jest luz. Cholera, przedtem mi zapomniło tą głupawkę z ostrości, a teraz od bólu, aż myślałem, że się zesram, brzydko mówiąc, z bólu na języku. Dobra, słuchajcie, bardzo jeszcze mnie pali na ustach, ale chyba będę statyczny. Po tym jak książulo dostał tym, to myślałem, że to będzie jakaś nowa zupełnie jakość, może ostrości, coś. Ale nie, to ostrość to jest jak Alforno. Tak samo raczej. Z tego co pamiętam. Jak wtedy próbowałem te kilka lat temu, próbowaliśmy jako CHP. Nie jest to jakaś nowa jakość ostrości, ale to jest naprawdę srogie i naprawdę to może być jak najbardziej najostrzejsza pizza w Polsce. Dobra, bo zaczynam znowu trochę chyba biadolić. Muszę dojść do siebie, postaram się z wami ładnie pożegnać, no bo teraz zaczynam biadolić, nie mogę zebrać dobrych słów z bólu, a nie z pijaństwa ostrości, bo nadal bardzo boli mnie język. Ale już mogę się opanować, panika minęła, choć tyle. Dobra, słuchajcie. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wam się podobało. See ya!